Identyfikator podmiotu S C P zero dziesięć. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. Obiekty składające się na S C P zero dziesięć przechowywane są w ponumerowanych pudełkach w zabezpieczonym kompleksie. Jedynie testerzy mogą ich używać. S C P zero dziesięć nie można wyjmować z przechowalni poza eksperymentami. Opis S C P zero dziesięć składa się z sześciu najwyraźniej identycznych żelaznych obroży z metalowymi, numerowanymi znacznikami i jednego zdalnego pilota. Pilot oznaczony jest jako S C P zero dziesięć myślnik jeden, a obroże jako S C P zero dziesięć myślnik dwa do S C P zero dziesięć myślnik siedem. Obroże zawierają skomplikowane układy elektroniczne i zasilane są małymi bateriami, pięć milimetrów średnicy, dwa milimetry grubości, sto woltów. Baterie te można ładować wielokrotnie. Pilot to ciężka, czarna skrzynka przypominająca radio starego typu z niebiesko-białym wyświetlaczem i ponad stołem niepodpisanymi przyciskami, a także gałką strojeniową. Metodą prób i błędów określono częstotliwości wszystkich sześciu znalezionych do tej pory obroży. Na obudowie znajduje się podpis w języku rosyjskim oraz logo przedstawiające pracowników budujących piramidę. Żadna oficjalna rosyjska organizacja nie używa takiego logo ani nazwy. Umieszczenie obroży na szyi człowieka i zapięcie jej pozwala na kontrolowanie każdego jego ruchu za pomocą pilota. Pilot można wykorzystać do stymulowania reakcji nadnercza oraz aktywacji lub dezaktywacji układu współczulnego. Najbardziej nietypową cechą obroży jest ich wpływ na morfologię ciała. Pozwalają użytkownikowi pilota zmienić kształt ofiary w sposób najwyraźniej ograniczony jedynie poziomem znajomości języka, którym zaprogramowano pilota. Dodatek zero dziesięć myślnik jeden. Historia. S C P zero dziesięć odnaleziono w piwnicy samotnego mężczyzny, który mieszkał na zachodzie Stanów Zjednoczonych, podejrzanego o uprowadzenia. Kiedy policja przeszukiwała dom, znalazła S C P zero dziesięć oraz część ofiar. Jedno ze zidentyfikowanych ciał należało do poszukiwanego mężczyzny, a inne do kilku zagubionych osób. Przyczyna śmierci została określona jako grupowe samobójstwo, jednakże rozpoznano także wyraźne ślady walki przed śmiercią. Dodatek zero dziesięć myślnik dwa. Eksperyment dekonstrukcyjny.
Test jeden. S C P zero dziesięć myślnik dwa rozebrano na części, które następnie opisano i sfotografowano, po czym złożono. Rezultat: S C P zero dziesięć myślnik osiem nadal funkcjonuje. Test dwa. Skonstruowano S C P zero dziesięć myślnik osiem identycznie z S C P zero dziesięć myślnik dwa, jednak zastępując część niedostępnych elementów powszechniejszymi zamiennikami. Rezultat: S C P zero dziesięć myślnik osiem nie funkcjonuje. Test trzy. Niedostępne elementy wydobyto z S C P zero dziesięć myślnik dwa i umieszczono w S C P zero dziesięć myślnik osiem. Rezultat: S C P zero dziesięć myślnik dwa przestaje funkcjonować po usunięciu elementów, S C P zero dziesięć myślnik osiem działa. Test cztery. Przywrócono elementy do S C P zero dziesięć myślnik dwa, dostępne elementy w S C P zero dziesięć myślnik dwa zamieniono losowo z identycznymi replikami. Rezultat: S C P zero dziesięć myślnik dwa po przywróceniu elementów znów działa. Zmiana elementów posiadających identyczne repliki nie wpływa na funkcjonalność. Wymiana uszkodzonego tranzystora skróciła czas reakcji na sygnał z pilota o dwanaście procent. Dodatek zero dziesięć myślnik trzy. S C P zero dziesięć działa najskuteczniej przy wykonywaniu nieskomplikowanej pracy fizycznej niż przy innych zadaniach. Logo ma znaczenie doktor, usunięto.
Koniec raportu.